Z pewną zazdrością możemy patrzeć na ten fragment dzisiejszej Ewangelii i na wiele innych, jakie znajdziemy we wszystkich, u wszystkich ewangelistów. Mianowicie zazdrością dotyczącą tych czasów, kiedy to Jezus przemierzał ziemię palestyńską. Jezus tutaj ukazany jako taki wędrowny uzdrowiciel, taki wędrowny lekarz, niezwykle skuteczny. Tak by można było sobie pomyśleć, jakby nam się dzisiaj przydał taki wędrujący od miasta do miasta Jezus, do którego można by przynieść wszystkich naszych chorych, do którego można by samemu przyjść ze swoimi dolegliwościami, chorobami, a On wyciągnąłby tylko rękę nad nami i cała choroba odeszłaby jak ręką odjął. Musimy pamiętać, że wszystkie te opisy uzdrowień, jakie znajdujemy w Ewangeliach, łącznie z tym dzisiejszym, to przede wszystkim jest taki symboliczny obraz tego uzdrowienia, które Chrystus dokonuje w duszy człowieka. Cały czas, również i dzisiaj. To nie chodzi tak do końca i tylko o te fizyczne przypadłości, z którymi Jezus się spotykał, choć oczywiście z tymi też sobie doskonale radził. Ale Jezusa przede wszystkim interesuje nasze wnętrze. Przede wszystkim interesuje Go nasza dusza. Można wejść do nieba z jednym okiem, jedną ręką, czy nawet nie mając nóg, nie słysząc, nie widząc. Nie ma takiej słabości ciała, takiej niepełnosprawności, która by zamykała nam drogę do nieba. Natomiast dusza ludzka, która choruje, która podobnie jak ciało podlega wszelkiego rodzaju chorobom, to już jest zupełnie inny temat, bo z duszą chorującą człowiek do nieba nie wejdzie. I dlatego Chrystus zatroskany jest przede wszystkim o duszę. I jeżeli dzisiaj widzimy w Ewangelii trędowatego, który przychodzi do Jezusa, to musimy wyobrazić sobie grzesznika, człowieka, który w tym przypadku rzeczywiście upadł w swoich grzechach bardzo, bardzo głęboko.
Trąd jako choroba fizyczna w tamtych czasach, w czasach Chrystusa, był bardzo taką przejmującą i bolesną chorobą, bo nie tylko sprowadzał na człowieka cierpienie fizyczne, nie tylko powodował ogromny ból całego ciała, bo ta skóra chora wręcz odchodziła od ciała dosłownie, więc powodowała ogromny ból, ale nie tylko ten ból, ale również to, że taki człowiek, ponieważ to była choroba zakaźna, był całkowicie odrzucony, wykluczony ze społeczności. Nie było lekarstwa na tą chorobę, nie było środków, żeby zaradzić, żeby wyleczyć takiego człowieka, więc takich trędowatych wyrzucano dosłownie poza obręb miasta, żeby nie zarażali innych. Nie wolno im było zbliżać się do chorych, do zdrowych, nie wolno im było dotykać się kogokolwiek zdrowego. Oni mieli być z daleka, jak najdalej, w takiej swoistej kwarantannie, żeby nie zarażać całych miast. I w dzisiejszej Ewangelii widzimy tego trędowatego, który przychodzi do Chrystusa. To jest obraz grzesznika, który wbrew wszelkim nadziejom, wbrew wszelkim prognozom i wbrew temu, jak wielkie grzechy by nie popełnił, zawsze może przyjść do Chrystusa. Chociażby wszyscy z zewnątrz patrzyli na niego jak na wariata, bo przecież ten trędowaty, podchodząc do Jezusa, narażał się na wszelkie restrykcje, narażał się na, na to, że zostanie siłą wręcz odepchnięty czy pobity, odrzucony. A on mimo to idzie, podchodzi do Chrystusa. To jest obraz grzesznika, który mimo swoich grzechów, nawet tych największych, wierzy, że Chrystus jest w stanie mu je wybaczyć. I Chrystus rzeczywiście wyciąga rękę i jednym gestem, jednym słowem odpowiada na tą prośbę trędowatego, uzdrawiając go. To się dzieje za każdym razem, kiedy przychodzimy zranieni, poranieni przez grzech do Chrystusa. Najczęściej oczywiście ze swoimi jakimiś lekkimi czy codziennymi grzechami, słabościami, nałogami, z którymi nie potrafimy sobie poradzić. Przychodzimy i On nas oczyszcza.
Ale wiemy dobrze, że jakikolwiek grzech by człowiek nie popełnił, jeżeli stać go na to, żeby przyjść do Chrystusa, jeżeli stać go na to, żeby przełamać się, przełamać całą niechęć, całą, całą beznadzieję swojego położenia i zwrócić się do Chrystusa, to On go oczyści, bo On nikogo nie odrzuca. Ciekawa jest ta scena, która następuje po oczyszczeniu, kiedy w tej dzisiejszej Ewangelii Chrystus nakazuje trędowatemu, aby nic nikomu nie mówił, aby szedł tylko pokazać się kapłanom i zachował to wydarzenie tylko dla siebie, bo to spotkanie z Chrystusem, grzesznika z Chrystusem, jest spotkaniem tak osobistym, tak intymnym, że ono jest tylko dla Niego, tylko dla Chrystusa i tylko z tym, którym się spotyka. To jest oczywiste, że nie odchodzimy od konfesjonału i nie opowiadamy wszędzie, jakimi to grzechami, z jakich to grzechów się spowiadaliśmy. Naturalną rzeczą jest, że nie chwalimy się swoimi grzechami. Nie chwalimy się tym, że gdzieś tam zbłądziliśmy, ale Chrystus nas uwolnił. Chociaż patrząc na ten dzisiejszy świat, to znowu, który znowu idzie pod prąd, to jest wiele takich sytuacji, że właśnie dzisiaj człowiek zachowuje się trochę jak ten trędowaty, który idzie i mówi, rozpowiada wszystkim, co Chrystus im zro- mu zrobił, a dzisiaj wielu jest takich, który, którzy rozpowiadają i wręcz chełpią się i chwalą, nie tym, że przyszli do Chrystusa, ale tym właśnie, że zgrzeszyli, że żyją w grzechu, że trwają w grzechu. I to jest dla nich dowód wolności, dowód ich wyzwolenia, dowód na jakieś przełamanie stereotypów, powód do dumy i do chluby. Wiele jest takich grzechów, którymi lubią się niektórzy chwalić. Wystarczy się rozejrzeć wokół siebie. A Chrystus mówi, to nie tak, to nie tędy droga. Masz przyjść do mnie, uklęknąć u konfesjonału, wyznać te grzechy przede mną i to jest spotkanie nasze i tylko nasze. I nikt inny o tym nie musi i nie powinien wiedzieć. Grzech nie jest powodem do chluby. Grzech nie jest powodem do tego, żeby się nim chwalić.
I tak ta dzisiejsza scena ewangeliczna mówi nam o tych dwóch bardzo ważnych, czy nawet trzech bardzo ważnych rzeczach. Podsumowując, po pierwsze, że każdy w każdej sytuacji, cokolwiek byśmy nie zrobili, zawsze możemy wrócić do miłującego Ojca, wyciągnąć do Niego rękę i poprosić o przebaczenie, a On zlituje się nad nami. On nam przebaczy. I druga rzecz, grzech to jest coś, od czego trzeba uciekać, a nie powód do chluby i do chwały. Wydaje się to oczywiste, ale warto w kontekście tej dzisiejszej Ewangelii o tym przypomnieć, abyśmy nigdy o tym miłosierdziu Bożym względem nas nie zapominali.